Witajcie w Futbol News. Dzisiejszy odcinek przyjmie znacznie luźniejszą formę, ponieważ w ramach zabawy postanowiliśmy sobie wyobrazić, jakimi filmowymi postaciami byliby znani piłkarscy trenerzy. Gotowi? Zaczynamy! Na początek emerytowany już Sir Alex Ferguson. Jego odpowiednik nasunął się od razu i wydał się oczywisty. Jest nim Albus Dumbledore, a właściwie, gwoli ścisłości, profesor Albus Percival Wulfric Brian Dumbledore, który w przeciwieństwie do Sir Aleksandra Chapmana Fergusona nie ma może tytułu szlacheckiego, jednak może się pochwalić orderem Merlina pierwszej klasy. Obaj panowie z pewnością mogą się poszczycić niesamowitymi dokonaniami i uznaniem za najlepszych lub jednych z najlepszych w swoich dziedzinach w historii. Łączy ich też ogromne przywiązanie do swojego miejsca pracy. Dla Fergusona była to rola trenera w Manchesterze United, a dla Dumbledora rola dyrektora w Hogwarcie. Skoro świat trenerski miał swojego Dumbledora, to nie mogło zabraknąć w nim miejsca dla Harry'ego Pottera. Z takim niewątpliwie kojarzy nam się Jurgen Klopp i nie chodzi tu tylko o okulary. Harry Potter to wybraniec, który pokonał najpotężniejszego czarnoksiężnika w historii, Lorda Voldemorta. Niemiecki szkoleniowiec potrafił zaś jako trener Borussii przełamać hegemonię bezwzględnego dominatora Bundesligi, czyli Bayernu Monachium. W dodatku teraz historia powtarza się w Liverpoolu, gdzie wręcz w magiczny sposób podniósł popadający w przeciętność klub, doprowadzając go do triumfu w Lidze Mistrzów, niczym Harry triumfujący w turnieju trójmagicznym. Teraz Klopp pewnie kroczy do wygrania najbardziej wymagającej ligi świata, bez choćby jednej porażki i z największym dorobkiem punktowym w historii. Zdaje się, że obaj w roli wybrańca odnajdują się wyśmienicie. No i jeszcze jedna postać ze świata magii, a mianowicie Gilderoy Lockhart, który dzięki przypisaniu sobie sukcesów innych magów wykreował się na wybitnego czarodzieja, co doprowadziło go do objęcia stanowiska nauczyciela obrony przed czarną magią w Hogwarcie. No cóż, jest pewien trener, który, jak niektórzy twierdzą, musiał nieźle nakłamać w C V, żeby zostać selekcjonerem reprezentacji Polski. Spójrzcie zresztą na ten powalający uśmiech, który niewątpliwie łączy ich ze sobą. Poza tym, dzięki trafieniu na posady, na których znaleźć się nie powinni, obaj dostali pod swoje skrzydła wybitne postacie o wielkim talencie. Lockhart Harry'ego Pottera, a Jerzy Brzęczek Roberta Lewandowskiego. Ze świata magii przenosimy się do świata mafii, gdzie najpierw przyjrzymy się najsłynniejszemu donowi kinematografii, czyli Vito Corleone. Czyim odpowiednikiem jest naszym zdaniem? To połączenie również nasuwa się samo, oczywiście Carlo Ancelotti. Obaj panowie to synonim klasy i opanowania, co nie znaczy, że nie da się ich wyprowadzić z równowagi w skrajnych sytuacjach.
Niepodważalne są też ich dokonania na polu swoich działalności. Don Corleone tworzył od podstaw najpotężniejszą rodzinę Nowego Jorku, zaś Ancelotti to jeden z najbardziej utytułowanych trenerów świata, mający na swoim koncie trzy triumfy w Lidze Mistrzów i mistrzostwo niemal każdego kraju, w którym pracował. Najstarszy syn Vita, Sonny, również stał się dla nas odpowiednikiem jednego z trenerów. Mowa o Diego Simeone. Dwie uzdolnione osobowości, dla których wycofanie się nie jest żadną opcją. Liczy się zwycięstwo za wszelką cenę, bez przykładania zbytniej wagi do stylu czy kosztów. Obaj oczekują od podwładnych pełnego zaangażowania i lojalności. Ich wybuchowy charakter często daje o sobie znać, gdy nie mogą utrzymać nerwów na wodzy. Dla najmłodszego syna Vita, równie znanego co ojciec, a może i potężniejszego Michaela, również znalazło się miejsce w odcinku i wydaje nam się, że właśnie nim w filmowym świecie zostałby Antonio Conte. Łączy ich niewątpliwa charyzma, a także chęć pełnej kontroli nad swoimi podwładnymi. Choć wymagają bezwzględnego zaufania i lojalności, to nie zawsze odwdzięczają się tym samym. Przez swój ciężki charakter są w stanie zrazić najbliższe sobie otoczenie. Mimo to porażki nie zniechęcają ich, a tylko napędzają do dalszej pracy. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Już za tydzień druga część, w której poznacie między innymi trenerski odpowiednik Lorda Vadera. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby być na bieżąco z naszym kanałem. Już niedługo kolejne ciekawostki ze świata futbolu. Cześć!